Gwałt na dziewczynce został nagrany i udostępniony w internecie. 37-latek został zatrzymany przez policję. Funkcjonariusze ujawnili szokujące fakty. Gwałt na córce został nagrany przez ojca i udostępniony w internecie. Funkcjonariusze dotarli do oburzających materiałów, mężczyzna został aresztowany. Śledztwo doprowadziło do ujawnienia szokujących szczegółów. Komputer pedofila został zabezpieczony. Gwałt na dziewczynce został udostępniony w sieci. 37-latek został zatrzymany w Bukareszcie przez rumuńską policję. Przez kilka lat wykorzystywał seksualnie własną córkę i wszystko nagrywał. Gromadzone przez niego filmy trafiały do internetu. Policjanci natrafili na trop pedofila i natychmiast podjęli czynności, mające na celu ustalenie jego tożsamości. Śledczy ustalili, że w internecie pojawiły się materiały o treści pedofilskiej, gdzie pokrzywdzoną jest dziewczynka z Polski. Poczynione w sprawie działania doprowadziły do zidentyfikowania tożsamości i ustalenia miejsca zamieszkania pedofila, przekazała radomska policja. Śledczy dokładnie zbadali sprawę i odkryli szokującą prawdę. Na jaw wyszło, że mężczyzna był częścią szajki pedofilskiej, która dzieliła się w internecie nagraniami z gwałtów na nieletnich oraz innymi treściami dotyczącymi molestowania seksualnego dzieci. W sumie funkcjonariusze zatrzymali 67 mężczyzn w wieku od 18 do 65 lat, działali m.in. w Warszawie i Mazowszu. Ostatni z aresztowanych nich miał na swoim komputerze ponad 40 tysięcy plików z dziecięcą pornografią. Policja rozpracowała szajkę pedofilską, zatrzymano prawie 70 mężczyzn w różnym wieku. Wśród zatrzymanych znajdują się m.
Inne osoby publiczne oraz bezrobotni lekarze. Aresztowano również kilku tzw. łowców pedofilii, którzy rozpracowywali gang na własną rękę, jednocześnie uczestnicząc w procederze. Jak twierdzi policja, są to często informatycy, którzy pomagają funkcjonariuszom w tropieniu treści pornograficznych, jednocześnie odsuwając podejrzenia od siebie. Dzisiaj grzeje, 1. Film ze szpitala w Wuhan wyciekł do sieci. Nagrano objawy chorej osoby, okropny widok 2. Niepokojące doniesienia o 2019 nCoV. Śmiercionośny wirus jest bardzo blisko Polski, zaraził kolejną osobę. Funkcjonariusze zabezpieczyli sprzęt elektroniczny warty w sumie około 300 tysięcy złotych. Śledztwo w tej sprawie wciąż trwa i prawdopodobnie dojdzie do kolejnych zatrzymań. Najlepsze newsy dnia, źródło, Super Express. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.